Dzień dobry. Witam Was Hieronim Hiro Ratajczak z Tlenowej Krainy Paulowni. Trzecia dekada sierpnia. Przedstawiam Wam paulownię w drugim roku wzrostu na jednej z plantacji, która założona została przeze mnie. Na 100% posadzonych drzew tylko jedno gdzieś nam znikło. Na dzień dzisiejszy średnia wysokość to około 3 metrów. Plantacja nie jest podlewana. I stwierdzam z całą stanowczością, że nie musi być podlewana. Proszę sobie spokojnie oglądnąć, przyjrzeć się. Staram się zrobić na niej 360 stopni obrót. Sami ocenicie, w jakiej jest kondycji. Ja wiem, niektórym się będzie wydawało, że w drugim roku to już powinno mieć 8 metrów. No ale tak mówią ci, co są w błędzie. Jakie to ma znaczenie, czy ona będzie rosła 7 lat czy 10 lat? Jedno jest pewne. Z tej plantacji będzie można osiągnąć przez okres 32 lat, a mówimy w tym momencie o inwestycji średnioterminowej. Dlaczego średnioterminowej? Dlatego, że Brytyjczycy już planują na 100, na 200 lat do przodu. Ktoś powie, my nie będziemy żyć, ale będą nasze pokolenia, które będą chciały oddychać świeżym powietrzem, będą mieć materiały z dobrych gatunków drzew. Mówi się tyle, żeby nie wycinać rodzimych drzew. Baju, baj, baju, baj. Jak ktoś tam kiedyś śpiewał. Jesteśmy i tu, i teraz. To jest rzeczywistość. Przy ostatniej obróbce miałem spotkanie z pesymistycznym klientem z Sielinka, gdzie spotkaliśmy się na targach. Jego pole jest obok. Był niesamowicie zaskoczony, jak te drzewa sobie radzą. Zatrzymała się po trasie klientka i chciała się spytać, co to są za fantastyczne drzewa. Jedno jest pewne, jeżeli chcecie profesjonalnej obsługi, jeżeli chcecie założyć plantację, zapraszam do mnie. Gierłachowo 18A 64 010 Krzywin.
791 904 357. Dzwońcie. Pamiętajcie, ja do Was nie przyjadę. Jeżeli chcecie zainwestować, a możecie, powiem wszystko, pokażę, jakie są moje osiągnięcia. U mnie na szkółce w Gierłachowie wygląda to troszeczkę inaczej, ale szkółka rządzi się swoimi prawami. Ja mogę pokazać dwuletnie osiągnięcia. Na następnym filmiku będzie to pokazane. Ta plantacja, jeżeli wszystko dobrze się ułoży, na koniec września zrobię filmik, średnia wzrostu będzie 4 metry. I co z tego, że ten przyrost jest w 2 lata, a nie w jednym roku? Jakie to ma znaczenie? Żadnego moim zdaniem. Przyroda robi swoje. Dziękuję, pozdrawiam.